Tym razem książka tej samej autorki, która napisała książkę Chłopki, tak, czyli książka o naszych babkach, to jest książka pod tytułem Służące do wszystkiego. Dlaczego do wszystkiego? Dlatego, że bardzo często tak się zaczynały ogłoszenia, gdzie ktoś szukał w XIX i XX wieku, gdzie ktoś szukał służącej. Tak się często to zaczynało, że służąca potrzebna do wszystkiego. Książka podobnie jak książka Chłopki, która jest późniejsza, bo ta książka była wcześniej. Ta książka była bestsellerem, Chłopki jeszcze większym bestsellerem, ale wydaje mi się, że ta książka jest lepsza. Obie są dobre i obie polecam, ale ta jest lepsza. To jest książka o tym, wiecie, na przykład w XIX wieku, znaczy przepraszam, jak się Polska odradza, to jest 300 tysięcy służących kobiet w domach rozmaitych. Nawet socjaliści, którzy mają kasę, mają służące i nie widzą w tym nic dziwnego. Tak? W rodzinie na przykład Daszyńskich była służąca i nie widziano w tym nic dziwnego. W każdym razie służących mieli, życie służących jest dosyć dobrze znane, bo o służących mimochodem wspominają Gombrowicze, Sienkiewicze, tak ci Gombrowicze, tak ci Sienkiewicze i tak dalej. Więc jest to znacznie lepiej poznany świat niż świat chłopek. W związku z tym jest więcej jakby o czym można pisać, więc dlatego ta książka jest lepsza. No jest właśnie o tym mowa, że one zazwyczaj gnieździły się w jakichś korytarzach, nie dbano o nie, nie karmiono ich dobrze i tak dalej, nie miały okien i tak dalej, czyli o niedolach też jest, ale nie tylko o tym. Jest też o tym, jak to czasami służące sprowadzały swojego narzeczonego bandytę i wynosili coś tam z domu jaśnie państwa i był problem. Także takie rzeczy też się zdarzały, chociaż oczywiście, jak to w takich przypadkach bywa, wszyscy się bali służących. Jedna służąca, polska służąca, udawała, że jest polską arystokratką, polsko-saską arystokratką, została zatrudniona przez Alberta Einsteina i okradła go. I wtedy wszyscy myśleli o tym, że właśnie ci polskie służące to już, a najbardziej to w Polsce, że te polskie służące to straszne są. Także książka naprawdę bardzo ciekawa, zwłaszcza że właśnie w 1930 latach to było już pół miliona, więc one stanowiły i próbowano w 1923 i 24 dla nich, 20, przepraszam, pierwszym chyba i 24 zrobić dla nich w ogóle jakieś oddzielne ustawodawstwo socjalno-BHP-owe, ale sprawa ugrzęzła w sporach międzypartyjnych. Szkoda, że nie podjęła tego tematu sanacja za bardzo, no ale Co zrobić? Tutaj mamy takie zdjęcie z Poznania. Mamy panią Romanę Rzepecką, która była z domu Gex, z pochodzenia Szwajcarka, nauczyciela francuskiego i prowadziła pensję dla kobiet w Poznaniu. Dlatego służąca jest umieszczona, co prawda na uboczu, tak, widzimy służącą, tutaj jest umieszczona na uboczu, ale mimo wszystko jest dodana do towarzystwa. To jest wyjątkowa zupełnie sprawa, tak? 1907 Poznań, tak jak tutaj nagryzgoliłem, bo książki to nie są święte przedmioty, tylko po prostu książki powinny żyć jako źródła wiedzy. Więc tutaj mamy właśnie tą służącą i ponieważ to jest pani z domu Gex, która pochodziła ze Szwajcarii, Romana Rzepecka, nauczycielka francuskiego, prowadziła pensję dla kobiet w Poznaniu, no to mamy, to jest strona 15, mamy uwzględnioną ją. To jest bardzo rzadka, rzadka rzecz. Zazwyczaj jest tak, że no absolutnie nie uważa się służących za domowniczki w żaden sposób, tak? W żaden sposób. Służące miały ciężko, ale niektóre panie z nimi też miały ciężko, bo tak. A czy panienka potrafi robić takie różne budynie, suflety oraz w ogóle wyrafinowane leguminy? Takie grymaśne rzeczy to ja nie umiem. Jeszcze mi takie fanaberie pańskie potrzebne, w duchu dodała pewnie. Tak, czyli generalnie było coś takiego, że służące też mówiły, to wszystko by to pani chciała i tylko za 30 zł miesięcznie to wolę pojechać do domu niż tracić zdrowie za byle jakie pieniądze. Więc to nie było tak, że tutaj były tylko i wyłącznie wykorzystywanymi niewolnicami. Bywało, że służącą domownicy uczyli czytać i pisać, bo pochodziły z jakiejś tam wsi zapadłych dechami zabitej wsi i czasami uczono je czytać, więc nie zawsze było źle, no ale często było źle, tak? Często było źle. Ja oczywiście najbardziej sobie wypunktowałem tam, gdzie jest mowa o Poznaniu, czyli mamy profesora Tatarkiewicza i jego żonę Teresę, którzy zawsze zatrudniali służące z Podlasia. Tak? Czyli mamy poznańskich państwa, państwa filozof i jego żona. No i one tutaj uważają, że najlepsze są dziewczyny z Podlasia, tak, żeby dbać o dom. Wiele, wiele lat wcześniej, 60 lat wcześniej, w 1867 roku Narcyza Żmichowska, prekursorka polskiego feminizmu, napisała w piśmie Bluszcz, że rosnące pokolenie paniczów i panienek powinno powoli przyzwyczajać się do obchodzenia bez służby. Tak? I mówi o tym, że trzeba odrzucić te wszystkie krynoliny, bzdury, gorsety, których się nawet nie da założyć bez służby. Zresztą nawet mężczyźni mają takie elementy stroju, że Więc trzeba stawiać na, żeby żyć bez sług. Ale to była wizja utopijna i pani Żmichowska, Narcyza Żmichowska wiedziała o tym. Polskie służące były wynajmowane do wszystkiego, co oznaczało najczęściej, że niczego nie umiały dobrze i były traktowane też jako niewykwalifikowana siła robocza, czyli podle i podle opłacane. Więc jakby można powiedzieć, słabe oczekiwania i słabe zarobki i słabe traktowanie, wszystko razem, nie? Polki z klasy średniej zazdroszczą Niemkom, ponieważ służące w Niemczech są naprawdę kompetentne i mają świetną markę za granicą. Nawet w Wielkiej Brytanii bardzo chętnie zatrudnia się niemieckie służące, profesjonalne, kształcone między innymi w Breslau. W Polsce nie ma właściwie szkół dla służących za bardzo. Warszawska Szkoła dla Służących Świętej Zyty, potem Świętej Kingi, była straszliwie skatoliczona, no ale przynajmniej istniała w 1904 roku. Tylko jeżeli ktoś chciał tam się uczyć, to ona była dosyć droga, więc trochę było absurdem, że szkoła dla służących jest droga. Zupełnym ewenementem była szkoła podpoznańska prowadzona na przełomie XIX i XX wieku przez Barbarę Kwilecką w jej majątku Dobrojewo w Wielkopolsce. To była zupełnie wyjątkowa rzecz, szkoła na wzór zachodni. No wiadomo, Poznań, nie? Wielkopolska. W latach 30. Służące miały dosyć kiepskich płac i zaczęły się najmować do Stanów Zjednoczonych, ale się okazało, że w Stanach Zjednoczonych jednak niewiele ludzi ma tak naprawdę w kasę na służącą. Wydawało się, że nawet drobna klasa średnia, drobnomieszczanie będą najmować. Się okazało, że nie za bardzo w amerykańskich warunkach jest na to, że na służących można sobie pozwolić, kiedy się płaci im psie pieniądze, tak jak w Polsce albo w ogóle w Europie, bo także i we Francji się to zdarzało i tak dalej. Natomiast jakby za taką amerykańską pensję im zapłacić, to Amerykanów nawet nie stać. Więc to jest też ciekawe. To jest o dystansie kulturowym między służbą a chlebodawcami. Żona urzędnika nie pracowała, tylko organizowała dom, a to oznaczało, że na przykład tutaj pani Józefa Witowska służyła u takim domu. No i tam było, że ona prowadziła dom, ta żona, co oznaczało, że gapiła się na służącą, czy dobrze ściera kurze, czyli nic nie robiła. <laughs> Witold Gombrowicz pyta w opowiadaniu na kuchennych schodach z 1928 roku.
Pisze, że sługa wniosła w nasz dom wraz z kufrem swoje sprawy, a więc robactwo, ból zębów, wielkie płacze, wielkie śmiechy i tak dalej. Więc Gombrowicz, wrażliwy człowiek, nie miał specjalnej wrażliwości do służby. Podobnie Antoni Słonimski, poeta, prawda? W 1935 płynął Batorym do Ameryki i był zszokowany, że jego kuzyn Nicolas Slonimski z żoną jedli kolację w salonie przy jednym stole ze służącą. Przecież służąca powinna jeść w kuchni sama. Służące nie miały własnego życia. Jeżeli znajdowały sobie faceta, to przestawały być służącymi, bo to było nie do pogodzenia po prostu. Więc nie było limitu, ile czasu ona ma poświęcać tym państwu. Nie było tego nigdzie za prawnie tutaj zagwarantowane, ograniczone. W 28 roku Franka Anczewska, mówiła o niej cała Warszawa, bo w 28 roku obrabowała wraz ze swoim chłopakiem Henryka Leffenfischa, chyba jakiegoś Żyda, z tego wnioskuję. No i cała Warszawa w tym 28 roku i strasznie to popsuło wszystkim służącym w całej Polsce, czyli półmilionowej czeredzie kobiet popsuła opinię potwornie. I ludzie się bali swoich własnych służących, w ogóle nie do wiary. Tutaj jest o tym, które domy miały własne korytarze dla służby, a które nie. I służba niestety nie może liczyć na pokój, bo jaki mają domownicy, bo to nie dla służby, dla niej są wnęki, antresole, korytarze. Najlepiej było we Francji, gdzie były takie poddasza i tam przynajmniej dzisiaj to są kilku, przynajmniej własny kąt, tak? I we Francji system Chambre de Bonne na szóstych piętrach paryskich burżuazyjnych kamienic daje służącym namiastkę wolności i prawa do prywatności. 149 strona. Dzisiaj takie francuskie pokoiki, kilkumetrowe klitki to rarytas dla wynajmujących studentów, bo mają swój, ten i tak żyją na uniwersytecie i na ulicy, a mają gdzie spać, nie? I za malutkie pieniążki. Także tak było około 1900 roku. Ale na przykład w Niemczech też był problem z tymi dla służących pomieszczeniami. Prawo pozwala bić służbę. To jest najgorsza rzecz. 1800 na terenie Galicji było regulamin dla ludzi służebnych, wydany w Lwowie w 1965 roku. Pozwalał bić służących. Niestety w Królestwie Polskim to samo, 1860. W pruskim kodeksie cywilnym w 1896 jest niedopuszczalne jest bicie, co prawda. Prusacy zawsze są trochę do przodu względem Austriaków i Rosjan, ale jest dopuszczana kara chłosty za nieposłuszeństwo. Czyli i to się potem utrzymuje, że raczej poznańscy panicze i panie nie dawały na przykład z liścia służącej, To się nie zdarzało, ale zdarzało się, że dawały chłostę. No ale przynajmniej było trochę bardziej sensownie, ale to i tak jest źle. Szykany, książeczka służbowa. Teoretycznie ten dokument nie był formalny, ale on istniał. Potem zniesiono go i nie wolno było ich używać, bo wypisywano tam różne głupoty i psuto życie po prostu tym służącym. Tylko dlatego, że nawet ludzie wrażliwi społecznie mówili, że używać służącej należy do. Używać, tak jakby była narzędziem. Niektórzy pisali, że bycie służącą od bycia niewolnikiem różni się tylko tym, że ona może zmienić pana, ale generalnie nie za dużo. Jest tutaj mowa o właśnie, chcę znaleźć ten moment, kiedy próbowano... Aha, tutaj jest fajnie, słuchajcie, fajna rzecz, znaczy nie fajna rzecz, ale ciekawa. 188 strona. Po 1918 roku regulacje pruskie nadal obowiązywały w Wielkopolsce, gdzie prawodawstwo kontrolowało sytuację i się sądownie ustalało, kto jest ojcem nieślubnego dziecka i się tym zajmowało państwo. W kongresówce, mimo że Polska się zjednoczyła i była jedną całością, to w Warszawie był ogromny problem podrzutków. To liczyło się, to było w samych latach 34-35 odnotowano prawie 600 podrzutków. W Poznaniu tylko 6. 600 i 6. Analfabetki rzadziej, to też wynikało nie tylko z różnic prawnych, ale z tego, że analfabetki częściej podrzucały dzieci niż te, co umiały pisać i czytać służące. A wiadomo, w Poznaniu było lepiej pod tym względem. Ach, jak się dobrze pisze tą historię Poznania, ale nie wszystko było takie super niestety. Dobrze, w wydanym w 1880 roku w Poznaniu podręczniku dla służących Herman Kappen zapewnia, że ten podział na służących i służących i na panie i panów jest wieczny. Ten świat jest tak stary, jak starą jest różnica państwa i sług. Tak też zostanie do skończenia świata. Chodzi tutaj o to, że katolickie organizacje, Polski Związek Zawodowy Chrześcijańskiej Służby Domowej. Nie było poważnych związków, były tylko katolickie związki. Sprawy służby domowej zostały zaniedbane przez socjalistów i przejęli to klerykałowie i kler. I kler cały czas mówił tutaj, że czytanie wielu romansów i powieści nawet zupełnie złych w następstwie zawsze szkodliwym, bo zapala wyobraźnię urojonymi obrazami. Książki tego rodzaju sprawią, że nie będziesz zadowolona ze skromnych stosunków.
swoich. Ksiądz Bisztyga wyjaśnia czytelnikom, co jest prawdziwym powodem do smutku. Grzeszysz, bo się nie modlisz, bo nie słuchasz pani czy pana, bo kłamliwym i niebacznym językiem odbierasz sławę drugim. No i generalnie Kościół orał ile może po tych służących, bo socjaliści nie wpadli na pomysł, żeby otoczyć służące chociaż jakimkolwiek kordonem, jak otoczyli robotników. Praca służących jako rozproszona wydawała im się mało atrakcyjna. Oni wiedzieli, że służące są wykorzystywane i pomstowali na to, ale nie widzieli w tym żadnego takiego drive'u, jak przy robotnikach, gdzie robotnicy się wkurzyli, gdzieś stanęli razem tak w tysiącami. Tutaj jest o 13-letniej służącej, która została, słuchajcie, zgwałcona przez swojego pana, jakiegoś Antoniego C. Na szczęście to nie było w Poznaniu, tylko gdzieś w Suwałkach. I ten Antoni C. zgwałcił ją i zauważono, że błona została przerwana i sąd potwierdził wersję służącej. Ale ktoś tam powiedział, że to jest niemożliwe, żeby Antoni C. gwałcił służącą, jak reszta rodziny znajduje się w pokoju obok. I samo to wystarczyło, żeby obalić te słowa. Nieźle, co? Także nie było nawet równego słowa w sądach, niestety za bardzo. Mamy dekret papieski z 1886 roku, 280 strona, w którym papież powiedział, że nie wolno chrześcijanom mieszkać razem z Żydami. Było to używane do zniechęcania najmowania się do pracy u Żydów. A tak naprawdę chodziło o coś innego. Chodziło o to, że te dziewczyny się wyżydowszczą. Inne rzeczy to jest to, że na przykład u Jerzego Urbana, którzy oni nie chcieli być religijni, to nie chcieli mieć katolickiej służącej i szukali żony skazanych komunistów najczęściej używano, żeby dać im szansę, a jednocześnie używano, no właśnie. Apolinary Hartglas, poseł mniejszości żydowskiej, jeden z najbardziej znanych polityków żydowskich z drugiej P, działacz syjonistyczny i uczestnik wojny polsko-bolszewickiej, rozpoczął karierę w Białej Podlaskiej. Mój syn Teodor urodził się przy niej, przy niej wychował i kochała go do szaleństwa i tak dalej, ale z drugiej strony niektóre służące to narzekał na nie, że są leniwe i takie tam. Gombrowicz, służąca kochała Gombrowicza, taki paniczyk, zginie jak ruda mycz, nic nie potrafił, podawało mu się wszystko, był bardzo nieżyciowy. Aniela martwiła się o niego, tak jakby to był jej syn, a to był jej pan. Zdarzało się tak też.
Dobra. Tutaj mamy o tym właśnie, jak w grudniu 21 roku odbyła się w Sejmie wielka debata, czy zrobić właśnie jakąś taką, słuchajcie, bo był już w maju 1920 roku było, żeby ograniczyć czas pracy służącej, ustalenie godzin, w których mogłaby żyć dla siebie, a zatem przerw pracy, które by umożliwiały to, żeby miała chłopca też i tak dalej, czy tam partnera i tak dalej. Zakres obowiązków muszą być ściśle określone, nie może być że cały czas, że no i tu jest dwutygodniowy urlop po roku służby i tak dalej. Wszystko tak było w Europie Zachodniej, chociaż nie zawsze było to przestrzegane, ale to bardzo poprawiło sytuację. No i w grudniu dopiero następnego roku, czyli 21 roku, zaczęto o tym mówić. Wszystko wyglądało bardzo dobrze. Wyglądało się, że nadchodzi kres wyzysku służby, ale kompilacje pojawiły się bardzo szybko. Podczas czytania projektu ustawy 6 grudnia 2021 roku okazało się, że posłowie nie są w stanie się porozumieć w niczym. Jego pierwsza zabrała 47-letnia posłanka endecka Gabriela Balicka i mówiła o tym właśnie, że trzeba położyć kres wyzysku służby. Także endecy też robili czasem dobre rzeczy, zwłaszcza endeczki. Zofia Moraczewska, socjalistka, uznawała, powiedziała, że to jest niewystarczające przepisy, ale to jest wielki postęp. Ale potem wystąpił rolnik Ignacy Góralski z Konserwatywnego Narodowego Zjednoczenia Ludowego. Nie podobało mu się, że ustawa dopuszcza, by służąca mogła się zatrudnić bez zgody męża. Łach, łach, łach. Rozumiem to, żeby pracodawca przeciążał pracą, a jeżeli służąca nie ma co robić, to czy tej służącej się będzie odliczała nadgodziny? Łach, łach, łach. Poseł Ludwik Gdyk z Chrześcijańsko-Narodowego Stronnictwa Pracy przystąpił do obrony ustawy, a to okej. Jednocześnie do ataku na ludowców. Ale potem poseł Smoła, kolejny ludowiec, słuchajcie, chłopi przeciwko kobietom. To tak jak dzisiaj, nie? <laughs> Poseł Smoła, ludowiec, wykrzyknął: może 30 godzin. Panie kolego Smoła, niech się pan nie rozgniewa, bo pan się rozleje. Pamiętam jeszcze jak z dziecinnych lat, kiedy miasta nie były jeszcze skanalizowane, jak służące musiały nocami wyczekiwać, aby łapać wodę deszczową. Potem jest poseł Pietrzyk z Narodowego Związku Robotniczego. Nie zostawił suchej nitki na ludowcu góralskim z kolei, który drwił tam coś tam. Potem poseł Sołtyk z Narodowego Zjednoczenia Ludowego coś tam mówi.
I tak dalej. Na trybunę wtoczył się Jan Potoczek z Polskiego Stronnictwa Katolicko-Ludowego. Nie wiedziałem, że nawet coś takiego było. I próbował wyjaśnić, dlaczego ludowcy sprzeciwiają się ustawie. Uwagi rolników o potrzebie dzisiejszej to służbie domowej nie wynikają z jakiejś nienawiści do służby domowej, króca bomba. Proszę panów, służba domowa nie jest tak znowu, znowu bez opieki zupełnie, jakby się zdawało. W Małopolsce, tak zwanej dawnej Galicji, istniała od 1866 roku ustawa, która ochraniała służbę dostatecznie. 1800. Nie chodzi nam o to, żebyśmy żyli nienawiścią, tylko o rolnictwo, które obecnie jest wystawione na różne niedogodności. Super po prostu. Weźmy pastucha albo parobkę, który musi konie paść. Rano musi iść do kościoła, musi iść do kościoła. Nie, idzie do kościoła, no nie musi. Wraca, musi konie paść, dziewki muszą obsługiwać świnie. Jakbyśmy to wszystko ochwalili, to panie, byśmy rolnictwo na kryzys i na procesy, i na skargi między służbą a gospodarzami narazili. Łach, łach, łach. Głos socjalisty Tadeusza Regera wybrzmiał najgłośniej i był oskarżeniem wobec chłopstwa. Widzimy, że bogaci chłopi za wszelką cenę, każdą cenę, ustawę cenną dla robotników, to przepchną, ale służba domowa każdą ustawę ochronną dla klasy pracującą chcą zepsuć i zwalić. Pan Potoczek raz z jemu podobnymi, najgorszymi wrogami klasy robotniczej i tak dalej. No i niestety, no i tutaj pan Reger, socjalista, miał nadzieję, że jednak mimo oporu chłopów ta ustawa przegłosowaną zostanie. Niestety została skierowana do komisji i tam przepadła na wieki. W 24 zgłoszono kolejny projekt, tym razem zrezygnowano z dotychczasowego nazewnictwa i zmieniono służącą na pracownicę domową. Zaproponowano, że obowiązkowy system 7 godzin wypoczynku w każdą niedzielę, ale projekt w ogóle nie trafił pod debaty, a potem już nic. Także do końca istnienia Polski, zanim przyszli nazi, to było źle. Potem też było źle i dla służących, i dla panów, zwłaszcza dla panów Żydów, bo służący kablowali ich i ciągnęli od nich mnóstwo kasy, mówiąc, że jakby coś, to poskarżą się Niemcom. Ale i w drugą stronę też, bo wojna, prawda, zbiednienie, strata pracy, wiele służących skończy jako prostytutki i tak dalej. Zresztą to się zdarzało i wcześniej też niestety. W 27 Albert Einstein, jeszcze był w Berlinie wtedy, zatrudnił Martę von Zulkowski. Tak naprawdę nie należała wcale do von Zulkowskich, nie pochodziła od nich, tylko była z gminu, okradła go i cały polskich służących bał się cały europejski kontynent wtedy. Więc to jest dopiero coś.
Nie będę tutaj więcej czytał, bo chcę raczej zachwalić, że tutaj jest też bardzo ciekawy rozdział, co się dzieje ze służącymi podczas okupacji. To jest 500 000 kobiet, tak? Więc to jest ważna sprawa, a dotąd jakby nikt się nie ujął za tym tematem, a to jest niesłychanie ważna sprawa. Książka jest moim zdaniem obiektywna, mówi zarówno o pozytywach i negatywach. Książka o chłopkach jest troszkę mniej wyważona, ale też dobra, ale tą szczególnie polecam, tą polecam jeszcze bardziej. Także ponieważ polecam, no to nie będę też tutaj więcej tutaj zabierał chleba pani Kuciel Frydryszak, tak? Bo to nie o to chodzi, żeby kobiety pozbawiać chleba, jak to robiono czasami właśnie w międzywojniu. No dobrze, także a jeżeli podobało wam się to, jak ja omówiłem tą książkę, jak omawiam takie książki, to tutaj jest, jak to mówi lepszy komentator, to jest link do mojego Patronite, link do mojego wydawnictwa, on mówi do mojego maila i do mojego Patronite. Ja mówię do Patronite i do wydawnictwa. Także tak to wygląda. No i cóż, всего хорошего i do zobaczenia, do następnych omówień rozmaitych tematów historycznych, politycznych. Powodzonka wszystkim.